Konrad, są
No nie, czekaj, tu kamera, ja z światem browaru.
Myślałam, że szukasz kogoś.
Joanna, gdzie ty jesteś? Joanna.
No zobaczymy, no, czy przyjedzie ktoś dzisiaj do Urzędu Miasta, czy nie.
Chciałam powitać wszystkich mieszkańców, wszystkich zielonogórzan, wszystkich radnych, polityków, dziennikarzy, przedstawicieli mediów, przede wszystkim wszystkich tych, którzy dzisiaj przyszli tutaj specjalnie. Może nie do końca jest to ich sprawa, ich problem, ale na Facebooku wyrazili swoje poparcie. Prawie 500 osób, ponad 500 osób zapisało się praktycznie w ciągu jednego dnia na event, także wszystkim bardzo gorąco dziękujemy. Tematem naszego dzisiejszego spotkania, konferencji jest oficjalny protest. Protest, jaki chcemy złożyć jako my tutaj mieszkańcy Wzgórz Braniborskich, ale też i wszyscy mieszkańcy, którzy nie zgadzają się na bezsensowną wycinkę drzew, bezsensowną wycinkę parków czy lasów w Zielonej Górze. Tutaj obok mnie jest biały stolik, jest stanowisko, na którym możecie Państwo złożyć swój podpis, poprzeć naszą inicjatywę. Ja może krótko odczytam jego treść i następnie przekażę tutaj megafon koleżance. Jest to pani Joanna Lidane, prezes Stowarzyszenia Upiększenia Miasta, która w sobotę, podczas kiedy rozpoczęła się tutaj wycinka, jako pierwsza zaalarmowała policję, zaalarmowała prokuraturę.
Dzień dobry Państwu. Myślę, że jest super sprawą, że zgromadziliśmy się tutaj w takiej ilości, bo to pokazuje, że Zielona Góra coraz bardziej nie zgadza się na to, w jaki sposób prezydent i jego urzędnicy gospodarują przestrzenią miejską. W tym momencie w zasadzie nie chodzi tutaj tylko już o drzewa i o ptaki, ale chodzi o ten cały teren, który jakby został już z góry przez prezydenta i urzędników jakby zaplanowany dla jednej osoby, czyli dla osoby, która wygrała przetarg i kupiła tą działkę od UZ-u. Ja może teraz przeczytam taką odezwę od mieszkańców i myślę, że wszyscy się tutaj obecni z tym utożsamiamy.
Protestujemy przeciwko rabunkowej polityce przestrzennej naszego miasta. To, co stało się na tym osiedlu, świadczy, że celem władz nie jest interes społeczny, a interes jednostki. To urzędnicy są winni temu, że nie zadbali wcześniej, aby teren ten był objęty ochroną i zapisany jako park. W urzędzie od dawna jest opracowana strategia, z której jasno wynika, że teren ten był i jest terenem zielonym z wyraźnym punktem widokowym. Dobry gospodarz miasta, planując przestrzeń, powinien wspierać się takimi opracowaniami, a nie je ignorować. Z tego terenu przed wojną, jak i po niej korzystali mieszkańcy miasta. Do niedawna jeszcze w tym miejscu były lampy i ławki i są po nich ślady. To cały czas jest teren, z którego korzystają ludzie na tyle, na ile jest to możliwe. Nie zgadzamy się, aby kawałek po kawałku wyprzedawać miejsca, które przypominają nam o tożsamości naszego miasta. Prezydent chce rozwoju miasta, ale dla niego rozwój oznacza zabudowywanie każdego zielonego, najmniejszego skweru. Dla nas jest to cofanie się w rozwoju. Nie na tym polega zrównoważony rozwój miasta i ubolewamy, że prezydent tego nie wie albo z jakichś powodów nie chce tego wiedzieć. Żądamy, aby uniwersytet natychmiast zaprzestał handlowania ziemią, którą dostał od miasta za darmo. Uważamy, że sprawa ta wymaga weryfikacji i rozpoznania. Jeśli władze byłyby dobrymi gospodarzami, to zamiast zgadzać się na stawianie luksusowego apartamentowca w miejscu, gdzie jest park, prywatnej osobie, postarałby się o rewitalizację tego terenu i przywrócenie go do życia, tak jak to było przed wojną i tuż po niej. Jeśli stanie tu budynek, jeśli stanie ten luksusowy apartamentowiec dla kilku osób, to miejsce to na zawsze zostanie stracone dla ogółu społeczeństwa. I myślę, że właśnie teraz jest czas dla prezydenta miasta, żeby wyszedł do nas i wytłumaczył nam, co się tutaj stało.
To właściwie jest ciąg dalszy pewnej bitwy, którą Państwo wygraliście parę lat temu. Tu na miejscu tego sklepu miał stanąć 11-piętrowy apartamentowiec. To wówczas radni nie zgodzili się na taką zmianę planu zagospodarowania. To, że, tak jak pan Walerian przed chwilą mówił, to, że trzeba pomagać Uniwersytetowi Zielonogórskiemu, to my wiedzieliśmy. Ale wszystkie działki, które były przekazywane uniwersytetowi, były przekazywane na cele naukowe albo akademickie. Tak samo było z tą działką. Tu miało stanąć planetarium, stanęło gdzie indziej, ale miał stanąć budynek parkowy, miało być rozbudowane obserwatorium. Radni obecni dowiedzieli się o sprzedaży tego gruntu raptem 2 tygodnie temu na Komisji Rozwoju. Jeszcze jeden teren, który uniwersytet dostał od miasta, ma być sprzedany. Znany, szczególnie starszym państwu, Park Ruchu Drogowego. Tam wkrótce także ma być ogłoszony przetarg na sprzedaż tego obszaru pod zabudowę mieszkaniową.
Szanowna Pani, byliśmy tam, gdzie byliśmy, w Radzie Miasta, tylko że nikt nas o tym nie informował. Nikt nas o tym nie informował. My dowiedzieliśmy się o tym 2 tygodnie temu, dlatego też dzisiaj tutaj jesteśmy. Będziemy próbowali, bo tam dopiero przetarg ma być ogłoszony, zablokować tą sprzedaż, wpisując do planu zagospodarowania teren zielony. Ale jesteśmy tu i teraz. Dzięki takim działaczom jak pani Lidane udało się przynajmniej w sobotę przynajmniej na chwilę wstrzymać wycinkę lasu. Jest tu wiele rzeczy, które no, są co najmniej podejrzane.
Słyszę, że zakusy dalej w kierunku tego parku Braniborskiego. Już raz walczyliśmy o to, żeby był ten park, podpisy, no i nagle cisza. Czy pan prezydent ogłuchł, czy jak, może zachorował, no nie wiadomo, ale dziwne choroby, że nie ma zawsze prezydentów tych ważnych osób. Tutaj coś się dzieje.
Nasz protest już nie naprawi jednej rzeczy. Te drzewa, które zostały ścięte, one już nie odrosną. 150 lat zniknęło i najprawdopodobniej trafił po prostu do kominka. Ale wasza obecność ma wartość o wiele większą. Zgromadziliście się tutaj w walce o to, jak ma wyglądać Zielona Góra. Chciałbym, żeby to dzisiejsze spotkanie miało trochę większe znaczenie niż to, że my tylko protestujemy. Dlaczego? Dlatego, że protest za 2 tygodnie zniknie. Media stracą zainteresowanie, wszystko ucichnie i tak naprawdę za chwilę wszyscy zapomną o tym, jak wyglądał ten kawałek Zielonej Góry. Dlatego chcę was namówić do zawalczenia o to, jak Zielona Góra ma wyglądać. Jeżeli władze nie są zainteresowane dbaniem o Zieloną Górę, wykorzystajmy ten potencjał, tą chęć walki, która jest w nas, jest w was. Połączmy siły. Zaplanujmy, a co drzewa winne? No tak, ale co drzewa winne, że akurat tam rosną? No. Tak jak Państwo tutaj się podpisujecie, utrzymajmy między sobą kontakt, dlatego że takich punktów jak tutaj w Zielonej Górze jest więcej. Jeżeli my oddzielnie będziemy o każdy punkt walczyli, przegramy. Spróbujmy podejść do tego w ten sposób, żebyśmy my, mieszkańcy, zadecydowali, które przestrzenie Zielonej Góry są nienaruszalne, które mają pozostać w takiej formie, w jakiej my je zastaliśmy, bo nie można pozwalać na takie niszczenie historii, bo trzeba pamiętać o tym, że roślinność to też jest historia. Sami zadecydujmy, jak ma wyglądać przestrzeń wokół nas. Połączenie z gminą przebiegało także pod hasłem znalezienia nowych terenów inwestycyjnych, przestrzeni, gdzie miasto się może rozwijać. Pomimo tego, że Zielona Góra jest jednym z 16 największych miast w Polsce, okazuje się, że budownictwo rozwija się tylko w centrum.
Ja mam wrażenie, że po ostatnich wyborach Zielona Góra z miasta wszystkich powoli staje się miastem prywatnym.
Pan prezydent miasta gra w tenisa z panem, który nabył tę działkę, tak? Gra w tej samej drużynie ze znanym deweloperem, tak? Więc, proszę państwa, tego typu sprawy, przecież takie osoby, im zależy na współpracy z prezydentem miasta, bo taka działka to nie jest jedyna sprawa, którą będą od miasta załatwiać. Tego typu sprawy prezydent, gdyby zechciał państwa posłuchać, gdyby zechciał, może jednym telefonem załatwić. Może jednym telefonem, to jest kluczowa osoba, prezydent miasta, który zna dobrze nabywcę, który może zaoferować nabywcy. A my radni, przynajmniej ci, jak rozumiem, którzy tu jesteśmy, na pewno podniesiemy rękę, żeby na przykład ten grunt odkupić, tak? Żeby to przeprowadzić zgodnie z prawem. To są na to sposoby.
Szanowni Państwo, my staraliśmy się zwracać uwagę na politykę działania metodą faktów dokonanych przez miasto i ja mogę powiedzieć, że w ogóle swoją działalność publiczną zacząłem w Zielonej Górze od sprzeciwu wobec przekrętu na miejskich gruntach. To była jeszcze ta afera Aquareny. Ja wtedy kończyłem liceum i byliśmy na Radzie Miejskiej protestować. Niestety to jest scenariusz powtarzalny w przypadku środowiska postkomunistycznego w Zielonej Górze i władze nie będą się przejmować takim głosem jak ten, który tutaj się gromadzi, tak długo, jak władze będą miały poparcie prawie 80% w mieście. Jeżeli Państwo chcą odnieść sukces w tej sprawie, to trzeba zaplanować termin kolejnej manifestacji, która powinna być pod urzędem i powinna być kilka razy większa. Prezydent dopiero wtedy zacznie się liczyć z Państwa głosem, tak długo, póki Państwo w większej liczbie nie pojawią się albo właśnie na sesjach Rady Miasta, albo pod urzędem, a jedynie na swoim osiedlu, tak długo władze będą czuły, że mogą bezkarnie po prostu lekceważyć Państwa głos. Także proszę naprawdę, są tu przedstawiciele kilku partii, są przedstawiciele kilku stowarzyszeń, nie wszyscy tu podeszli nawet się przedstawić, ale niektórych znam osobiście. Proszę zgromadzić się w jakąś sieć i po prostu wywierać presję, bo tylko długotrwała presja, tylko niestety mówię to z przykrością, ale radykalizacja protestów jest w stanie cokolwiek spowodować.
Prosiliśmy miasto, żeby wstrzymało się z wycinką akacji. Oczywiście nie zareagowało. Tymczasem na zewnątrz chwalą się, że Zielona Góra jest miastem winem i miodem płynąca. To jest hipokryzja.
Myślę, że wszyscy radni powinni zainteresować się ludźmi, którzy na nich głosowali. Dlatego wielki minus dla pana Brachmańskiego i prosimy o to, żeby się po prostu zrehabilitował. Coś wymyślił i pomógł nam po prostu.
O, tędy chyba nie. Chodź tu, bo tam jest niebezpiecznie.